Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Takie słowa słyszysz dzisiaj ty i ja, takie słowa usłyszała Maryja. I warto się ich uchwycić, zwłaszcza wtedy, kiedy jest trudno albo kiedy czujemy, że Bóg naprawdę nas opuścił. I to jest doświadczenie, które dusza może przeżywać. Nie wiemy, jak przeżywała to Maryja, możemy się tylko domyślać i wyczytywać z takich pośrednich przesłanek. Jeśli była bez grzechu, była w nieustannej łączności z Bogiem, to może miała łatwiej, a może trudniej. Natomiast jesteśmy tu i teraz i chcemy iść dzisiaj jakoś szczególnie też patrząc na Maryję i prosząc ją, żeby nam towarzyszyła w tej naszej roratniej pielgrzymce. Jedenasta strofa pieśni duchowej. Odkryj swą obecność i niech zabije mnie Twój wzrok i piękno. Popatrz na tę bolesną miłość, którą uleczyć zdoła jedynie obecność i postać. Święty Jan prowadzi nas coraz bardziej w głąb, dzieląc się oczywiście swoim doświadczeniem. Był taki moment, on o tym sam pisze, że kiedy napisał już tę strofę, to chciał je uzupełnić. I to jest właśnie ta strofa. Dlatego, że zobaczył, że niby oczywistą rzecz, ale nie do końca wyjaśnił, nie do końca zaznaczył. Jaką rzeczywistość? Odkrył, że na tej drodze człowiek powinien mocno zrozumieć i uchwycić się prawdy o obecności Boga, o Jego byciu, o tym, że On jest. Zobaczcie, że kiedy wpadamy w różne doświadczenia, Maryja prowadzi dialog z Bogiem, to najczęściej dotyczy to dwóch właśnie rzeczy. Czy Bóg jest dobry i czy jest. Albo na odwrót, czy jest, a jeśli jest, to czy rzeczywiście jest dobry. I święty Jan pokazuje i odkrywa przed nami, że rzeczywiście Jego obecność, żeby to wybrzmiało, jest nieustanna i jest w Tobie. O tym mówiła też święta Teresa. I nie ma człowieka, w którym Boża obecność by nie przebywała. Bo gdyby tak było, to człowiek by nie mógł istnieć. Jeśli Bóg, Boga by zabrakło w naszym życiu, w, naszym, w naszej duszy, to giniemy. To Bóg podtrzymuje świat. I święty Jan jakoś mocno chce to podkreślać, że pomimo tej obecności nieustannej, no to Bóg się ukrywa. I dlatego oblubienica, nasza dusza woła: odkryj swą obecność i niech zabije mnie Twój wzrok i piękno.
Dusza właśnie za tym tęskni, za doświadczaniem obecności Boga. Chce Jego wzroku, chce Jego spojrzenia, chce piękna oblicza, chce je widzieć, kontemplować, chce być w zjednoczeniu. I ona już wie, że ten brak ukochanego, brak Boga nie jest absolutny. Coraz bardziej zaczyna rozumieć, że to jest ukrycie i że ono jest potrzebne. Co więcej, trzeba Bogu pozwolić być Bogiem, być tajemnicą. Dlatego tak śmiało człowiek też wtedy staje w tym momencie życia duchowego z takim zawołaniem, z takim, z taką decyzją: koniec ukrywania. Boże, koniec już tak, nie pokaż się. Nie? Ja jestem gotowy. Chcę tego, tu i teraz. I tak śmiała prośba, mówi święty Jan, skąd się bierze? No bo zobaczenie chwały Boga i prośba o to w pewnej dojrzałości kroczenia ku Bogu, w pewnej mądrości jest czymś naturalnym i zwyczajnym. Mojżesz też pragnął zobaczyć Boga, nie zobaczył Go w pełni, zobaczył tak naprawdę tylko przechodzącego Boga, zobaczył Jego plecy. I to wystarczyło. Chociaż chciał spotkania, to Bóg dał mu się poznać w taki sposób. I Słowo Boże mówi, że nikt nie widział tak Boga, jak widział Mojżesz i przeżył. Więc mamy zobaczyć, że Bóg będzie bardzo często też w taki sposób nam się objawiał. To znaczy będzie pokazywał nasze ple- swoje plecy. Będziemy wiedzieć, że On jest, będziemy wiedzieć, że idziemy właściwą drogą i to jest bezpieczne. To jest zawsze pewna droga. Kiedy nie wyprzedzamy Boga, kiedy nie chcemy nachalnie zmusić Go do czegoś, kiedy nie chcemy z Nim handlować, ale pokornie dajemy Mu się odkrywać tak, jak On chce. Dzisiaj, teraz. I święty Jan od Krzyża mówi o tej obecności, że ona, że można ją rozumieć w takich trzech wymiarach, trzech etapach. Pierwsza, tą, którą już przeszliśmy w tych strofach, to jest tak zwana obecność naturalna, czyli taka istotowa. Znaczy, że Bóg jest w świecie, w świecie stworzonym, że Bóg przebywa nie tylko w najlepszych, najczystszych duszach, takie jak Maryi, ale w tych, czy w świętych, ale także w tych złych, grzesznych. Jest w każdym z nas, jest wokół nas. W Nim wszystko, mówi święty Paweł, ma istnienie i bez Niego nic nie istnieje. I On dał wszelkiemu stworzeniu siebie i nadał przez to temu sens. Czyli obecność Boga to jest sens życia wszystkich stworzeń, mojego i twojego też.
Druga obecność, święty Jan mówi, że jest to obecność nadprzyrodzona, czyli przez łaskę. O niej dzisiaj słyszymy też w Ewangelii, że to jest darmowość miłości Boga. Ale każdy z nas też w tym już uczestniczy. Święty Jan mówi, że to jest dar łaski chrztu. Że dzięki tej łasce Chrztu Świętego Bóg zamieszkuje z wielkim upodobaniem w duszy. Z wielką miłością. Jest niezwykle uradowany takim czy taką możliwością przebywania. I w ten sposób człowiek spotyka się już przez chrzest nie tylko przez świat stworzony, ale odkrywa Boga jako kogoś bliskiego. O tym będzie jeszcze więcej dalej. Że obecność Boga i poszukiwanie Go tak naprawdę nie dotyczy tego, że mam iść za Nim w sensie dosłownym, ale że mam wchodzić w głąb siebie. I trzecia obecność to tak zwana czuła miłość duchowa, którą człowiek spotyka, czy w której człowiek spotyka się z Bogiem jak z przyjacielem, z kimś najbliższym, z kim jaźń przyjaźni, kimś, kto rozumie, kogo ty chcesz rozumieć, kimś, kto daje ci wolność, komu ty dajesz wolność. Niezwykła relacja. Czemu te trzy obecności? W Maryi oczywiście Bóg działał w pełni we wszystkich tych wymiarach. I tak samo chce działać w jakimś wymiarze w nas i przez nas. I oblubienica, znając te rodzaje obecności, mówi: przekonaj mnie do swej obecności we mnie. To jest ta odwaga. Czyli chce szukać Go już nie na zewnątrz, ale w sobie. I mówi: oczaruj mnie nią, zachwyć, zabij moje niedowiarstwo. Zobaczcie, że to jest znowu doświadczenie wejścia w prawdę o sobie. I święty Jan czemu dopisuje tę strofę? Bo ma takie przekonanie, to już było w pierwszej strofie, że to nie wybrzmiało. Że ta droga została pokazana i naznaczona już na samym początku, ale człowiek chce trochę po swojemu szukać Pana Boga. Dlatego szukamy Go najpierw na zewnątrz, nie? Najpierw w innych, najpierw poprzez świadków. Nie? Każdy z nas musi to przejść. Chociażbyśmy tutaj codziennie mówili o tym, że droga jest taka, to i tak zrobimy to w inny sposób, żeby może się przekonać. No bo, no właśnie, sam znasz swoje życie duchowe, wiesz, gdzie jesteś. Więc tak naprawdę skąd ta śmiałość i skąd teraz to doświadczenie zabij moje niedowiarstwo, mówi dusza. Czyli koniec już, nie? Bo dochodzi do takiego momentu, w którym dusza decyduje się, by Bóg wypalił w niej wszystko to, co grzeszne.
Nie ma już pretensji do Boga, ale chce zobaczyć, że Jego piękno i miłość może tylko i wyłącznie przekonać i oczyścić tak duszę, że ona staje się na nowo świeża, na nowo czysta, na nowo odbijająca twarz Boga. Więc jest i rodzi się to pragnienie jakby zerwania kajdan, uzdrowienia, ale prawdziwą miłością, nie swoim wysiłkiem, prawdziwą obecnością, przebywaniem w tej miłości, rozkoszowaniem się tą miłością, smakowaniem tej miłości. I to sprawia, że Bóg oczywiście dał nam ku temu środki, sakramenty i tak dalej, swoją żywą obecność, może nas odnawiać. Więc co widzimy w tej strofie jedenastej? Po pierwsze, że obecność Boga i pragnienie Go ujrzenia będzie nieustannie powracać. Nieustannie. Jak bumerang. Że człowiek chce zobaczyć twarz Boga, chce się z Nim spotkać, że chce Jego wzroku, chce Jego obecności tu i teraz. Po drugie, że oczy i twarz, mówi święty Jan, najpełniej odzwierciedlają wnętrze. A zatem człowiek, chcąc ujrzeć oblicze Boże, chce ujrzeć Jego wnętrze tak naprawdę. Chce wejść w tajemnicę, chce ją poznawać do głębi coraz bardziej. Po trzecie, to, to pragnienie poznawania Pana Boga, to przejrzenie się w Jego obecności zadaje duszy, czy w duszy śmierć temu, co grzeszne. Chciałeś śmierci, to ją masz, nie? Mówi dusza niejako. Poddaje się Tobie. Po czwarte, mimo usilnej prośby i wielkiej przyjaźni, Bóg, zobaczmy, nie będzie i nie objawi się od razu w pełni. Człowiek i dusza by tego nie zniosła. Dlatego będzie może przychodził tak jak do Mojżesza. I że będziemy widzieć go w jakimś wymiarze, w jakichś drobnych szczegółach, ale to będzie wystarczać. Bóg wystarczy. I po piąte, ta miłość oblubieńcza zakłada pragnienie tego, czego pragnie ukochany. Znaczy, przestajemy patrzeć wtedy coraz bardziej na to, czego my chcemy, a zaczynamy pragnąć tego, czego pragnie ten, kogo kochamy. Tak jest w miłości, tak jest, kiedy Bóg nas prowadzi ku sobie coraz głębiej. Że coraz mniej zwracamy uwagę na siebie, na swoje, a coraz bardziej na to, co uweseli, rozraduje Boga.
I to jest strofa jedenasta. Dwunasta brzmi: Och, krystaliczne źródło, żeby tak w Twoim obliczu ze srebra nagle się wyłoniły te upragnione oczy, których rysunek skrywam w głębi siebie. Po tych wszystkich prośbach, błaganiach i wzdychaniach, zobaczmy, dusza zatrzymuje się, milknie i zachwyca. Musi być taki moment w życiu duchowym, on oczywiście się będzie powtarzał, że trzeba nam zachwytu, że trzeba nam zatrzymać się z tym i w tym, jaki jest Bóg. Być z Nim. Potrzebujemy oczarowania i Bóg chce nas nim obdarowywać. Świat stworzony nie oczaruje. On na chwilę jakoś zachwyci. Na chwilę. Ale to nie jest takie oczarowanie, które wynika, czy jest niezwykle głębokim doświadczeniem duchowym. I już dusza to wie i ty też, i ja też wiemy. I chodzi teraz, żeby doświadczyć właśnie źródła, krystalicznego źródła, nieskalanego i czystego. I święty Jan mówi, że jego tafla jest niczym lustro, w którym można się przejrzeć. I, i człowiek chce, dusza chce korzystać z tej zdolności. Chce patrzeć i widzieć wyraźniej, coraz bardziej, coraz jaśniej. I co jest tym lustrem? Święty Jan mówi, że to jest wiara. A dokładnie jeszcze potem powie wiara, nadzieja i miłość. Są trzy cnoty teologalne, które każdy z nas otrzymuje w Chrzcie Świętym i których nie da się stracić. One mogą być w minimalnym, wiecie, takim gasnącym niby płomieniu, ale przez wiarę, jakby przez źródło możemy oglądać Boga. I tak naprawdę to wiara jest tym doświadczeniem, które z kolei będzie pobudzać nadzieję i miłość do właściwego poznania ukochanego. I co nam mówi wiara? Co wiara mówi duszy? Wiara przekonuje nas, że podstawą tożsamości człowieka jest Bóg. Nie to, co robimy, nie to, co umiemy, nie nasza bezgrzeszność, nie walka ze słabościami. To wszystko oczywiście jest w jakimś wymiarze ważne, ale to nie świadczy o naszej tożsamości. To Bóg, który jest w nas.
To Jego oblicze mamy kontemplować w nas. I to jest niemożliwe bez wiary. Wiara jest tą rzeczywistością, tą nadzwyczajną rzeczywistością, dzięki której my stajemy się tym, kim jesteśmy i odkrywamy sens i cel naszego życia. I zobaczmy, że tak naprawdę, kiedy nie przestajemy żyć wiarą, no to wybieramy te sposoby szukania po swojemu. Jakby się trochę cofamy. Nie? Dlatego mówiłem przed chwilą, że to, co w pierwszej strofie wystarczyłoby to uznać i tym żyć, ale jesteśmy słabi i grzeszni. I wtedy często możemy znowu wrócić do tego doświadczenia, szukania jakby po omacku, w świecie stworzonym i tak dalej, i tak dalej. Więc dusza odkrywa, że bez wiary nie jest w stanie doświadczyć Boga. I że tylko przez wiarę jest to możliwe. Co więcej, zaczyna odkrywać i rozumieć, że Boga trzeba szukać w sobie. I tylko w sobie. Przede wszystkim w sobie. I święty Jan mówi, że warto pamiętać o tym, daje taki obraz srebra. Pokazuje Boga i wiedzę o nim w takiej formie wysrebrzonej, czyli pokrytej tajemnicą. I co mówi? Że to srebro daje takie poczucie szlachetności, ale jeszcze nie całkowitej prawdy. Że wiara daje Boga jakby okrytego srebrem. Daje Boga całego, ale zawsze ukrytego. Daje Boga w pełni i dusza zgadza się na to, że jeszcze tej pełni nie doświadcza, ale że ma Boga, że Bóg żyje w niej, że spotyka się z Bogiem. Zaczyna coraz bardziej dostrzegać, że problem nie jest w Jego nieobecności, bo On zawsze jest i zawsze był i zawsze będzie, ale że zgadza się na to doświadczenie, by Bóg był Bogiem. Jak chce być ukryty, to znaczy, że to jest najlepsza w tym momencie dla mnie sytuacja. Najlepsza. I tak naprawdę czego zaczyna się przez wiarę chwytać dusza? Że widzi zarys Boga. Jakiś szkic, mówi święty Jan. Nie widzi całego obrazu. Nie? Nie wiem, czy macie zdolności plastyczne, to jak powstaje obraz, czasem widziałem taki malowany farbami, to często się go tak szkicuje delikatnie, jakieś tam konturki robi. I ten, który jest autorem, on już wie, co tam będzie, nie? W czym mu to pomaga. I często bez tego szkicu nie da się nie zrobić kroku dalej, zrobić, no tego, namalować tego obrazu, chociaż może się da już, nie wiem, nie znam się, ale niech nam ten obraz trochę posłuży. I wiara daje nam ten zarys, ten szkic.
I dusza ma się tego uchwycić i coraz bardziej odkrywać Pana Boga i też siebie. Dlatego nie potrzebuje już pośredników. Ma szkic, ma pewien wzór, wie, co robić dalej. Dusza też zgadza się na to, że nie musi oglądać Boga jakby w tym, co jest zewnętrzne, ale ma się poddawać Jego woli. Znaczy, zaczyna wierzyć Bogu i codziennie coraz bardziej odkrywać Go w sobie. Wierzyć Bogu, ufać Mu. Jakby to jest chyba trochę tak, jak w różnych relacjach. Znaczy, im głębsza, prawdziwsza relacja, tym bardziej oparta na zaufaniu. Nie? Że dasz komuś pin do telefonu, <laughs> że dasz dostęp do konta i nawet nie myślisz, że ktoś cię może oszukać. Że jakby nie zastanawiasz się, nie skupiasz już na sobie, tylko ufasz tej osobie. O coś takiego ma chodzić duszy z Panem Bogiem. No i dusza, mówi święty Jan od Krzyża, jakby ma takie doświadczenie, że jak poznaje, to dlatego miłuje i nie musi rozumieć wszystkiego. Jakby nie musi rozumieć. To jest trochę też tak, znowu do relacji nawiążę, jak Maryja nie rozumiała wszystkiego. I trudno było to pojąć. No a jednak powiedziała Bogu tak. I wydarzyło się słowo. Stało się ciałem. Tak samo będzie z nami. Jakby nie ma innej drogi. Więc dusza coraz bardziej postępuje w tej duchowej drodze, coraz głębiej poznając Boga i coraz głębiej poznając siebie. Więc jaki wniosek z tej strofy? Po pierwsze, to czego szukamy, jest blisko nas. Mamy to w sobie. Znaczy źródło życia jest w tobie, nie na zewnątrz. Po drugie, wiara daje nam możliwość patrzenia na siebie, na innych, na świat oczyma Boga. Pozwala widzieć głębiej, szerzej, bardziej. Po trzecie, dzięki wierze odkrywamy swoją tożsamość, że po co żyjemy, dla kogo żyjemy i że ostatecznym celem naszego życia jest Bóg. Po czwarte, że pomimo pragnienia pełnego oglądania Boga, rozumiemy, że w tym momencie nie nasycimy się pełnią i nawet nie potrzebujemy tej pełni, ale że ona jest naszym celem. I po piąte, skoro mamy Boga w sobie, to mamy życie w sobie. I dusza żyje. Więc życzmy sobie, każdy z nas i wzajemnie sobie nawzajem, żebyśmy spróbowali dzisiaj, tak jak Maryja, mówić Bogu tak, nie rozumiejąc, nie kalkulując, ale patrząc na Niego. Amen.